Siema widzowie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku z serii Grubas i Cienias, tym razem to ja będę Grubas, a mój kolega to Cienias. Zapraszam, subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, bo lecimy po sto subów. I słuchaj, e, co, możemy już zaczynać, nie?
Tak.
Dobra, to słuchaj.
Zaczynamy? Zaczynamy.
Tak. I rzeczywiście podjazd Nemezisem robię, bo, czy, bo jest nowa broń właśnie, Nemezis. Wiecie widzowie, już do, bo dodali nową broń. I to jest najlepsza broń po prostu, prawda? Wszyscy tym grają.
No, prawda.
Hmm.
Co to jest za potek?
Nie wiem, tak se zrobiłem. Ojej, tu się nieciekawie y, dzieje. Ach, no i niestety jeden zero dla Cieniasa. A ja zmieniam sobie postać, w sumie Watson trochę średnia.
Tak.
Ko- Caustic powinien być lepszy.
Zabunkirować.
Dobra, trzy. Gotowy? Trzy, cztery.
Cztery.
Bo teraz dodali taką możliwość, że możemy mieć na strzelnicy nieskończoność ammo. I my akurat korzystamy i to jest fajnie, bo jak nie, jak zginiemy, to nie musimy sobie tam iść, żeby odzyskać, prawda? I to jest fajne.
Widzę cię, widzę cię, czekaj. Możesz się zabunkrować jak coś. Nie tak, chłopie. No normalnie się nie idzie zabunkrować. Dobra. Już, już się staram. Ale nie idzie, to jest po prostu bunkier trzy tysiące.
Bunkier dwa tysiące sto trzydzieści siedem.
Nie podnieś sobie. Oj, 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 jednak Nemesis by to pewien rację. Uciekam, ucieczka.
Kurde, gdzie on się schował?
No nie, nie na kameczkę poza arenę jakby, ale spoko, ja już lecę.
Nie wolno wychodzić poza arenę. Łamiesz zasady gry.
No łamie trochę, a ty się znowu zabunkrowałeś?
Jak się gdzieś znowu zabunkruje. O, na high groundzie, albo kurde. Nie, nie, to jest, on tam jest już.
Nie jestem na high groundzie akurat. Jestem z tyłu. Dobra, a ja sobie przebiegnę. Nie, ty idziesz na high grounda, o nie!
Ha, ha, ha.
Jaki big brain, kurde, widzę cię.
A, tu pan jest. Tylko kurde.
Mam pada, mam pada, ale cię nie podjeżdżam.
A po co mi to jest?
Ja się Że padnę. O, ty masz lepszą kewa ode mnie. Idę cię zajeszczkę.
E, panie Cienias. Bo dzisiaj ty jesteś Cienias. Ty jesteś za mną? Jump pada se.
Papa.
Kurde, uciekam.
Ucieczka, ucieczka.
Słuchajcie widzowie, ja muszę uciec. Bo on ma większe szanse ode mnie niestety w tej walce.
Ja się specjalnie zepchnąłem, ale to było piękne. Czekaj, gdzie ty jesteś? O kurde, ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja mam więc mam trzy.
I się nie dowiesz.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. O dobra, widzę cię.
Mój pan kolega niestety gra agresywniej ode mnie.
Coś, jestem na high groundzie, ja cię widzę. Za tobą jestem. No tu. Ojej, ojej, oj. O, healing się kończy, super.
No i dobrze ci tak teraz, hy, hy, hy.
No ja sobie nie mogę wziąć.
O nie, dlaczego? Ko- kończy mi się naładowanie do Nemezisa. Sobie na tobie chętnie naładuję.
Mam pada, ale dobra, lecę na high grounda. Papa. Lecę na arenę.
Ty, ja właśnie złamaliśmy obaj zasady, bo jesteśmy poza areną, o nie, dlaczego to tak?
Dobra, to idź, idź tutaj. Masz tutaj pada, możesz wykorzystać go. Ale lepiej ci nie radzę. Gdzie tam? O nie, padłem. Dobra, ucieczka, ucieczka, ucieczka.
Ha, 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 i co teraz?
Lecę. Czekaj.
Ta walka będzie się toczyć w nieskończoność.
Jak cię wykiwałem, ja cię kręcę.
Aha, ty tam jesteś.
No, ej, to będzie trwało wieki, po prostu pojedynek.
O i teraz wie, kilkuwarstwową zabudowę zrobiłem.
No fajnie, ja ją uruchomiłem, jak grałem. O nie, ty mnie widzisz. Nie, ja padnę, ja padnę, ja padnę. A na razie...
Kurde, ja myślałem, że mi się chociaż raz w życiu uda.
Jak się skończy healing, o nie, uciekam.
Wszystkie baterie osłony już wykorzystałem, to jest najgorsze.
Gdzie ty polata się leje? O, masz się uleczyć.
Już nie mam żadnych shield baterii, to jest problem.
Gdzie pan idzie?
Kurde, ucieczka.
Where are you iść?
Nie, nie, nie. Załatwię cię. Jeszcze w momencie. A w sumie ja poza arenę idę. Dobra.
Właśnie, po, wykroczyłeś poza arenę.
Ostatni healing. Oj, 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 oj. Nie załatwiliśmy. Kurde, widzicie. Ty bardzo chwilę zrobić super puncha, wiesz o tym. Widzę cię.
O nie! Nie! On idzie! Aaaa! Kurde! Cienias jeden zero niestety. Dobra, poczekaj, daj mi... Y...
Nie będę grać Nemezisem, jak coś zmieniam broń. Dobra?
Dobra.
Żeby nie grać...
Czekaj, to ja idę sobie uzupełnić te... Mm.
No, apteczkę dawaj.
Mm. Uzupełnić sobie leczenie idę.
O, spoko, spoko.
Bazyl, ja cię nie wpuszczę do pokoju niestety. Przykro mi.
Tutaj, tutaj kryje się ten potwór.
Nie, Bazyl, jeszcze raz powtarzam. Dobra, słuchaj, to ja idę za kamyczek.
Dobra, ja też idę. Mam swoją połówkę. Czekaj, ja pada użyj.
I trzy, cztery.
Nie, jeszcze jestem gotowy.
To idę, idę w kukurydzę. Trzy, cztery.
Dobra, dobra, go. Gdzie ty jesteś?
Kurde, ja miałem właśnie tą pułapkę odpalać.
No bo ja, jak się e, na dole strzeli tą pułapkę, to ona się dezaktywuje. Siema. Lepiej mi nie podjeżdżaj, idź na high grounda. Ja cię bronię. Rampage jest mało celny. Ja tutaj w ogóle pada, ale zniszczę go, bo to jest oszustwo. Bo ja go nie postawiłem. Nie podjeżdżaj, nie rzut.
Oj, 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 oj.
Jest! Jest! dwa jeden, słuchajcie widzowie, dwa jeden.
No, no.
E, dobry byczek, e, e, e.
A, e, czekaj, wracamy.
Bazyl!
E.
Cicho siedź, Bazyl. Sorry widzowie, ale mój kot się dobija do drzwi. A wiecie.
Dobra, ja zmieniałam coś postać.
Pamiętaj, że musi być chuda postać.
Wrata jest chuda? Nie.
Jest, bardzo.
Dobra, to nie będzie wrata.
Trzy, cztery.
E, ry, go.
Kurde.
I kraka ci już zrobiłem. Ciekawe. Lecę na high grounda, bo mam bliżej. O, ja cię nie będę przecież dojeżdżać, bo ty mnie załatwisz. Widzę cię.
O, bardzo niegrzecznie się pan zachował.
Widzę cię. Oj, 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 oj.
Hehehe.
Okej.
No, e, aj, proszę pana.
Dobra, to jest w sumie oszustwo. Lecę do ciebie. Panie. Ja jestem już na high groundzie. Ty jak coś możesz się ufortyfikować tam na górze. Ja lecę. Jestem wąż rzeczny. Jestem.
A wąż rzeczny jest bardzo niebezpieczny.
No jestem wąż rzeczny. Oj, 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 jednak. Dobra.
Proszę pana.
Nie no, ja myślałem, że ty nie zauważysz, nie? Idź na high grounda lepiej, ja nie mam szans już. Albo dobra, w sumie pójdę. Ale to jest poza arenę. Do widzenia, siema. Kurde.
Jest! dwa dwa, słuchajcie! Ej, może pierwszy raz to wygram. Może to chodzi o to właśnie, że gruby zawsze wygrywa. Może o to widzowie chodzi.
Dobra, ja...
Mm.
A w sumie ja zagram Mozambika, ej.
Czekaj, muszę sobie rzeczy wziąć, kewy i tak dalej.
No ja też, ja też.
Ale ja sobie w Mozambika, bo...
Właściwie jeszcze powinni dodać takie coś jak nieskończoność kewów, leczenia i tak dalej.
Przecież ja mogę grać z Wingmana, jak ja nie pomyśleć.
O nie, to będzie... To już może być troszeczkę, słuchajcie, takie niebezpieczne, widzowie, dla mnie.
Wingman jest cięższy, znaczy jest lekki. Lekki jest. Oczywiście, że lekki jest.
A ja gram takimi ciężkimi broniami typu Ewa osiem i Nemesis.
Weź sobie jeszcze granaty w sumie.
A po co?
Granaty weź.
A po co mi? Nie chcę.
Granat. Ja Arcstary biorę, bo one są lekkie. Dobra, ready jestem chyba. Nie wiem. A nie, bo ja nie zmieniłem broni. Ja się kręcę. Albo dobra, są mityki i tam są, dobra.
Dobra, to dawaj. Trzy, cztery, o dobra.
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie są strzelby? Ja ci kręcę. Ja już się pogubiłem. A tu dobra, tu są. Okej, okej, okej. Jest Hammer Point, powrócił Hammer Point. Szkoda, że nie ma aren. Możesz na mnie szarżować jak coś.
Dobra, to trzy, cztery, zaczynamy.
Ry, dobra. Daj radę.
A, bo pan sobie zeregra. Kurde, no i niestety, słuchajcie, trzy do dwóch.
Trafiłem cię?
Tak. Trzy do dwóch, widzowie, trzy do dwóch.
Ja te Arcstary w ogóle chciałem e, ciebie trafić, ale nie trafiłem. Dobra, trzy do dwóch. Ale dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
Mhm.
Jesteś...
Lepiej niż ostatnio. Mówię, gruby wygrywa zawsze. Tylko tym razem przegrywam. Ale to dlatego, że kolega jest lepszy w tą grę, widzowie, słuchajcie.
Ej, a w sumie możemy zrobić trzy jeden w jeden w Overwatcha. Chcę.
A da się? Haha. W...
No możemy, możemy zrobić.
Ale, ale nie, teraz gramy w Grubas i Cienias.
Dobra, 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 ale możemy w sumie zrobić następne gruba z kontra cienia z Overwatchu.
<laughs> No dobra. Że, kurde, czyli że wieprzu versus smuga na przykład.
To jest dobry pomysł. No, coś takiego.
To trzy, no, zaczynamy.
Trzy, cztery, go. Robię I Speeda.
Halo? Jestem aż speedem. Jestem szybki jak wiatr. Gdzie ty jesteś? No chłopie, no. Gdzie ty jesteś? I do mojego portalu, proszę. Dziękuję. Dziękuję.
In Rustkite, no more, no more, no more, no more.
Ja już nie mogę trafić, o co chodzi? Aha, bo ja mam najgorszy celownik świata.
Jaki ty masz celownik niby?
Kropkę. Papa. No i do portalu, pamiętaj, to pułapka. Gdzie ty jesteś?
Halo, no i właśnie te, do tego służą te gastrapy, nie?
Ja mam celownik termiczny, znaczy, że ja cię widzę, czekaj.
No kurde.
Siema, gdzie ty jesteś? Nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic. Ojej. Gdzie ty teraz jesteś? Ja, jak coś przewagę mam wygląda. Ale mój aim jest słaby. O, to wingman.
A, już wiem, gdzie jesteś. Jednak nie wiem.
Nie, nie wiesz. Jestem tu. Widzisz?
Ja bym o takim miejscu w sumie raczej nie pomyślał. Kurde, cztery dwa!
sześć dziewięć! sześć dziewięć zadałem.
cztery dwa dla moje, dla kolegi, widzowie. I muszę znowu te, te głupie kewy muszę brać, ja mam ich mało strasznie.
Ale dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. Ja też mam, ale ja będę grać z małą ilością. Dobra, dawaj. Ale albo zmienię postać, czekaj. To jest taki, taki, taki cienki.
Ostatnia runda, widzowie, słuchajcie.
E, mogę wziąć... E, kto jest cienki, kto jest cienki. Mogę kryptem zagrać, mogę kryptem zagrać?
O, dobra.
Dobra, a on jest cienki czy nie?
Jest bardzo cienki.
<laughs> To chciałem usłyszeć. Dobra, lecę tutaj. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Siema. Dzień dobry. Witam. Witam. Dzień dobry.
Dobra, wiesz, że już tego drona mi tu schowaj w tej chwili.
Dobry. Obserwuję cię.
Na TikTongu mnie obserwujesz? Widzowie, jak wy mnie nie obserwujecie na TikTongu, to w tej chwili wbicie. No. E, dobra, e, zaczynamy. Trzy, cztery.
Cztery.
A, naładowany Nemezisik.
Dobra, widzę cię.
Oczywiście Nemezisik już naładowany na samym starcie.
Dobra, dron.
O nie, Nemezis się rozładowuje.
Dobra. Jestem na arenie chyba, nie wiem.
Arena jest na tym wzgórzu.
Siema. To jestem poza. Nie niszcz mojego drona.
<laughs> Arena jest przecież na tym wzgórzu jakby.
No ja byłem na dole i tam drona syten, ale zniszczyłeś mi drona, więc teraz za to zapłacisz. Ale dobra. sześć dziewięć dostałeś, sześć dziewięć dostałeś.
To dobre, dobre, e, dobre.
No, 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 dobra, dobra. Dobra. Jakoś strzelam nawet bez celowania, ale nie trafiłem nic, jestem słaby. Dobra, czekaj. Ej, co to za smrodziosz? O kurde, o kurde, o kurde. Oj, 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 oj. Ej, dobra, bo ja poza arenę, nie mogę. Ja, ja, o, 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 o. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. E, byczek, e.
Ale nadal chłop mi zniszczył drona. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Widzę cię, jesteś duży. Nie, dobra, teraz cię nie widzę. Brawo. Dobra, lecę. Na górę. Żeby ci pomóc.
Proszę pana, ale to jest moje bagno i proszę sobie stąd...
No nie, wygo- wygonił mnie z mojego bagna, widzowie, tak się nie robi.
Tak się robi, chłopie, no co?
Wyrzucił mnie z mojego domku.
No to ch- idź tutaj.
Tam był mój domek i on mnie z niego wyrzucił. To rozumiecie? Czy wy to rozumiecie?
Idziesz, idziesz.
I znowu to <laughs> zrobił, co?
O kurde. No co, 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 no. Nie idzie do mojego domu. Nie, to jest Tower Defense, chłopie.
<laughs> Trochę.
Wziął, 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 chłopie, wziął, wziął.
No nie, znowu to zrobił!
No to wal na pięści, chłopie. Je, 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 je.
A, karate robimy, no dobra, że mam trening karate dzisiaj, to sobie dzisiaj potrenuję z tobą. To na tobie poćwiczę. No nie!
Tutaj lecę. Lecę, znaczy nie, pod arenę.
Ej, przecież my poza arenę wyszliśmy, no właśnie. A nie, wiem, tutaj gdzie ja jestem za tym pagórkiem jeszcze to jest takie miejsce, żeby się taki...
Na tą wieżę.
To jest taki...
Tam pojedynek.
Tutaj pod tymi schodami to jest taki e, e, kącik, żeby się podleczyć, o na przykład. Dobra.
Dobra, to leć na e, górę tej wieży, no i ja ten. Ja za chwilę się pójdę. Ale ja sobie dronę poobserwuję. Dobra, jesteś, dobra, jesteś psia. Więc lecę. Sio, sio, sio.
O nie, o nie, o nie, o nie! Kurde.
Wypadłem do Pamiętaj, to jest finalna bitwa. Ile ten materiał będzie trwać, o co chodzi?
Długo myślę, że dosyć.
To jest pułapka, nie spodziewałem się. Dobra.
Kurde, pięć dwa. pięć dwa ze mną wygrywa.
Idziemy, idziemy na rankedy?
Dobra, widzowie, w tym odcinku to już wszystko. Ja się z wami żegnam, cześć.